No siemanko, siemanko, Michał z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka opcji na to, jak można sprawdzić, jakie są fee na różnych blockchainach. Ogólnie skupimy się tylko na dwóch. Głównie chodzi nam o Ethereum, bo jak wiemy, zresztą jak widać tutaj na załączonym obrazku, no te fee są po prostu tam, gdzie Ethereum powinno być w tym momencie, a nie jest. Za to fee są horrendalne. Po prostu, żeby zrobić transakcję na Uniswapie, to czasami się płaci po 100, nawet do 200, a nawet dochodziło do 400 dolarów, żeby zrobić transakcję na Uniswapie. No wiadomo, jak tam przesyłamy z jednego portfela na drugi, no to jeszcze nie jest to takie drogie. Tutaj widać, że mamy 7-8 dolarów. No to i tak jest o dużo za dużo, bo jeśli chcemy używać DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów i na przykład nie mamy zbyt dużego kapitału, a chcielibyśmy zrobić rozeznanie, no to trzeba uzbierać kapitał, żeby mieć na same fee. A już nie mówię o jakichkolwiek inwestycjach. Więc to jest jedna z opcji, gdzie możemy sprawdzić. Ta strona nazywa się gasnow.org. Ja te wszystkie linki podlinkuję, będą w opisie, jak zwykle. Sprawdźcie, co tam jest w opisie, bo jak zwykle w opisie znajdziecie link do mojego darmowego e-booka z podstawami kryptowalut. Tutaj będzie taki śmieszny gościu, wam powie, o co tutaj we wszystkim chodzi. I później tutaj jest zapis, potwierdzacie swój e-mail i dostaniecie taki właśnie e-book. Tam mam, nie wiem, chyba ze 30 albo 40 stron. Myślę, że niedługo muszę zrobić upgrade tego e-booka w ogóle, bo naprawdę są tu tylko podstawy. Chociaż niektórym ludziom nawet ogarnięcie tych podstaw zajmuje bardzo dużo czasu i czasami ta jedna książeczka mała to jest normalnie. A ja ją pisałem półtora roku temu i teraz dużo rzeczy się zmieniło, więc należałoby też zrobić upgrade. To znaczy nie to, że upgrade, ale należałoby dołożyć tutaj kilka rzeczy. Taki mam fajny landing book, tutaj mam feedback i co tam ogólnie znajdziecie, jakaś krótka tam historia, jestem Michał i tak dalej. Wpisz imię, wpisz swój adres e-mail. Dobra, koniec tego naganiania, lecimy następną opcję, gdzie można sprawdzić to fee. To jest fajna, fajna strona. Tutaj mamy drogę blockchain i tutaj mamy dwie stacje. To jest stacja Ethereum, tak jak jest tutaj widać, i to jest stacja Bitcoin. I tutaj właśnie są wszystkie transakcje, a te busy to są bloki.
Czyli im więcej, widzicie, że im więcej tutaj jest fee, tym te transakcje wskakują do pierwszego bloku. I jeśli na przykład zapłacimy mniej, no to wchodzimy do tych dalszych bloków, to znaczy, że będziemy musieli czekać więcej na naszą transakcję, żeby ona przeszła. I tak jak widać, niektórzy płacą więcej, niektórzy płacą mniej, niektórzy chcą czekać trochę dłużej, także nie ma problemu. I tutaj jak widać jest taki ruch, mniej więcej taka wizualizacja. Tutaj też mamy źródła, skąd ten ruch pochodzi. Czyli mamy na przykład tutaj SushiSwap, to jest co jest Kyber Network, tu mamy transakcje stablecoinów, no i tutaj mamy blockchain Bitcoina. Jak widać, no tutaj jest większy ruch, tutaj już więcej osób się pakuje do jednego busa. Nawet te busy mają takie małe przyczepki. I tutaj się rozchodzą. Trochę wchodzi do jednego, trochę wchodzi do drugiego. Tak jak widać, te busy odjeżdżają dużo szybciej, to znaczy, że transakcje też idą szybciej niż w Bitcoinie. I możemy na przykład zmienić też busy, ale tutaj mamy tylko Bitcoin Casha. Sprawdźmy, jak wygląda Bitcoin Cash. Tutaj mamy statystyki, ile wynosi blok i tak dalej. To możemy sobie wszystko poustawiać tutaj na przykład. Nawet widać, z których adresów leci transakcja. No i spójrzmy na tego Bitcoin. Bitcoin Cash ma tylko tyle transakcji. No jak to? Przecież to miał być ten prawdziwy Bitcoin. Z tymi szybkimi i tanimi transakcjami. Czemu nikt nie używa Bitcoin Casha? Dlaczego tak się dzieje? Szkoda, że tu nie ma Bitcoin SV i ABC i CDX i Diamond i Private. I tam tysiąca jeszcze innych. Ciekawe, jaki to byłby ruch w ogóle, bo to są ogólnie prawdziwe transakcje wszystko. To jest wszystko widoczne na blockchainie. No i taka fajna wizualizacja, można na przykład pokazać kolegom w szkole, o co tutaj chodzi, wytłumaczyć im mniej więcej, jak działają te transakcje i o co chodzi z wysokością tych fee. Ale chciałbym Wam pokazać kolejną stronę i tutaj możecie się lekko zaszokować. Albo nie, pokażę Wam jeszcze coś innego. Na CoinGecko też można sprawdzić transakcje. Tutaj właśnie można sprawdzić gas fee. Tutaj można też sprawdzić dominację Bitcoina i Ethereum. Poleciało nam tu troszeczkę w dół i bardzo dobrze, to znaczy, że altcoin is coming. Dobra, i teraz wchodzimy sobie na Google'a i googlujemy fees.wtf.
I tutaj możemy sprawdzić, ile zapłaciliśmy za fee. I tutaj jest właśnie podłączony jeden z moich portfeli i możecie tak na pocieszenie <laughs> możecie zobaczyć, ile ja wydałem na tym portfelu na fee. 2 Ethereum. 2 Ethereum poleciało na fee, na transakcje na Uniswapie i na transakcje między innymi walletami. Także no, pamiętajcie, że też z kosztami trzeba się liczyć. To są tak zwane koszta operacyjne i jeśli nie obracacie większym kapitałem, to warto jest mieć to na uwadze, bo czasami to fee potrafi być większe niż wasze zakupy, więc też na to uważajcie. Dobra, myślę, że to by było na tyle. Dzięki wielkie, pozdrówki. Zostawcie łapkę i suba oczywiście.
Money makes money.
Hey, yo, can I ride? Damn, I'm trying to get dope.
Money So picture my position.
Sound Scandals in the building.
Money makes money. So picture my position.
I make my money make money. My money make money for me.
Money makes money.
<laughs>
Money makes money. Money makes money. So picture my position. Money makes money. So picture my position.
My position.
Money makes money. Money makes money. Money makes money.